Po raz kolejny naszym gościem jest Mieczysław Broniszewski, trener pierwszego zespołu Wisły Płock. Panie trenerze, mamy za sobą pierwsze trzy mecze i wyniki dalekie od oczekiwań, właściwie dalekie o siedem punktów, może pięć. Co trener zamierza zrobić przed meczem z Okocimskim, żeby to spotkanie wreszcie przyniosło nam trzy punkty?
No na pewno nikt nie jest, nie ma satysfakcji żadnej z tych wyników. Oczywiście można ich różnie interpretować, analizować, usprawiedliwiać, ewentualnie jeszcze dodawać innych takich elementów sprawozdawczych. Na pewno ten mecz pierwszy rozpoczęliśmy, no to już nie będę go powtarzał w różnych okolicznościach i on się w różnych okolicznościach zakończył. Mam duży niesmak po meczu ze Stalą Rzeszów, co zresztą wielokrotnie mówiłem, dlatego że stworzyliśmy bardzo dużo sytuacji bramkowych. Co najmniej cztery były, z których mogły paść bramki, nie padły. Mecz zakończył się remisem, co ja to odbieram, chociaż nie wszystkim to mówię jako porażkę, prawda, bo to jest na własnym boisku. Inny cel w ogóle mamy. No i jeżeli chodzi o ten trzeci mecz z Pruszkowem, on miał różne takie, można powiedzieć, momenty. Mieliśmy trochę kontuzji, a poza tym wprowadzaliśmy innych zawodników do składu. Ma to też na celu to, że jest zwiększona rywalizacja, a poza tym nikt nie może się czuć, że ma pewne miejsce. No i myślę, że tych zagranicznych zawodników, których wystawiliśmy, którzy od dłuższego czasu u nas trenowali, a jeszcze nie posiadali całej dokumentacji, mogę uznać za taki prognostyk no, dobry, dlatego że na mój gust trenerski na pewno oni nie zawiedli. Mam trochę więcej pretensji do niektórych zawodników, na których bardzo liczyłem, a jednak tej pokładanej nadziei nie uzyskałem. No i ten wynik dwa dwa, być może jest to na tą chwilę status quo, dlatego że no Znicz też jest bardzo groźnym rywalem, który chce awansować i jesteśmy, że tak powiem, równi punktami, być może w przyszłości w ogólnym rozrachunku lepsi, bo na jesieni Wisła wygrała, teraz jest remis, to załóżmy w tych małych punktach jest coś na plusie. Natomiast to, że dwa zespoły, czy tam jeden zespół, jeżeli chodzi o Świt Nowy Dwór, odskoczył, no to wie pan, te punktowe przewagi typu sześciu punktów to jeszcze nic o niczym nie świadczą na czternaście meczy. Jeszcze się bardzo wiele może zdarzyć. No, mam nadzieję, że ten mecz był w Pruszkowie takim meczem przełomowym, a wiadomo wszyscy, i ja tutaj nie ukrywam, tak samo jak ja tutaj do klubu przyszedłem, że cel jest jeden i tego celu nie zmieniamy, celem jest awans i z takimi, że tak powiem, nadziejami, marzeniami i takim celem strategicznym zawodnicy są do tego przysposabiani. Oczywiście jest trudniejsza trochę adaptacja, trochę przeszliśmy na inną technologię, jak już mówiłem, trenowania. W związku z powyższym no, niektóre takie elementy nie są od razu, że tak powiem, szybko pozyskiwane, szybko wdrażane, ale to powoli idzie i myślę, że to się utrwala, a poza tym mamy tak szeroką kadrę, że nawet w Pruszkowie, jeżeli porobiłem zmiany, to nie było widać, załóżmy, potem różnicy w jakości, że ktoś jest słabszy, ktoś jest lepszy, a to, że tam kilku zawodników mnie zawiodło, no to już tak zwane rozliczenie, analizę zrobiliśmy i myślę, że teraz powinno być lepiej.
Panie trenerze, właśnie szeroka kadra bez wątpienia jest atutem i będzie atutem w tej rundzie. Czy po meczu w Pruszkowie jest pan bliżej czy dalej tak zwanej optymalnej jedenastki?
No znaczy w tej chwili to jest nawet trudno z punktu widzenia szkoleniowego mówić o optymalnej jedenastce, dlatego że nawet jako trener z punktu widzenia takiego nawet trochę i tej rywalizacji, etyki nie mogę powiedzieć, że ci, ci zawodnicy to już są jako ta doborowa jedenastka, dlatego że wszyscy dostają szansę, a ta rywalizacja ma to na celu, żeby wszyscy po prostu podchodzili profesjonalnie do swoich zajęć. Ja myślę, że taki kształt zespołu, on się już pomału wyłania i on się na pewno w pewnym sensie utrwali. Natomiast pocieszające jest to, że mamy dużo zawodników młodych, bardzo, ale to bardzo rozwojowych. Nawet teraz załóżmy trzech młodzieżowców było na reprezentacji, jeden do dwudziestu lat, drudzy do osiemnastu lat i całe mecze grał Pielak, bramkę strzelił Lewandowski, także jest to takie optymistyczne. A poza tym no więcej trochę wymagam od zawodników bardziej doświadczonych, którzy już grali w pierwszej lidze, w ekstraklasie, no ale na razie, że tak powiem, tego takiego super progresu w wykonaniu ich nie ma, chociaż są to zawodnicy bardzo solidni, no, znający rzemiosło, ale do tego trzeba jeszcze dodać wiele takich cech wolicjonalnych, tego zaangażowania, woli walki. No i nie powiem chyba nic odkrywczego, że niezbędne chociaż jest dla nas w tej chwili odrobinę szczęścia, bo sytuacje stwarzamy, a nie wszystkie są wykorzystywane.
Panie trenerze, teraz bardzo ważny tydzień dla, dla nas, dla wszystkich kibiców, dla całego klubu. Trzy mecze u siebie, które tak naprawdę w ciągu tygodnia mogą nas usadowić już na właściwym miejscu, bądź drastycznie od tych właściwych miejsc oddalić.
Jak może wyglądać jedenastka? Oczywiście nie chodzi o nazwiska, ale wracając do pytania odnośnie drużyny, ile możemy spodziewać się zmian w tej pierwszej jedenastce na meczu, w meczu z Okocimskim? Wracają młodzieżowcy, o których pan wspomniał, czy wracają jacyś piłkarze po kontuzjach, których nie miał pan do dyspozycji w meczu z Zniczem?
No w tamtym meczu ze Zniczem nie było Wyczałkowskiego, nie było Husa, który był kontuzjowany, plus nie było tych młodzieżowców, ale oczywiście ci inni, co prawda może byli w słabszej dyspozycji, znaczy może nie tyle w słabszej dyspozycji, ale nie tych założeń taktycznych nie wypełnili, bo więcej się spodziewałem. To zbyt dużych zmian nie będzie, ale te dwie, trzy zmiany będą na pewno, zdecydowanie. A co do składu, to raczej, wie pan, jestem sceptycznie nastawiony do yy, dawania już w tygodniu treningowym nazwisk, z tego względu, że yy, ten zespół troszeczkę musi się, jak powiedziałem wcześniej, mentalnie podnieść. No, psychika musi być bardziej taka zdecydowana, yy, otwarta, bardziej taka zahartowana na zwycięstwo i na pewno te, te mecze trzy są bardzo ważne. W ogóle cały yy, kwiecień jest bardzo ważny, bo jest sześć spotkań, a ponieważ no, mamy, można powiedzieć, kadrę wyrównaną, to będzie można w jakiś sposób to uzupełniać, inaczej, że tak powiem, manipulować tymi zawodnikami, no ale potem wszystko jest w ich nogach, a te trzy mecze dla nas są bardzo, ale to bardzo ważne. Chociaż jeszcze raz mówię, no w sporcie się wszystko zdarza, ale dla nas tylko i wyłącznie liczą się już teraz zwycięstwa.
Czy Wyczałkowski, Hus i bodajże Koczon także borykał się z kontuzją. Czy ta trójka jest gotowa na sobotę?
Myślę, że i Hus jest gotowy, i Wyczałkowski. Przyjrzę się jeszcze Koczonowi, dlatego że byłem na meczu w Żurominie. No tam na sto procent mi nie zadowoliła jego gra, chociaż grał w zespole rezerwowym, ale od takiego zawodnika bardzo doświadczonego, grającego w wielu klubach i ekstraklasy, yy, wymaga się troszeczkę więcej, co nie oznacza, że w tej szerokiej, załóżmy, grupie, która ma szansę w sobotę wystąpić, na pewno będzie.
To skoro mówimy o tych, którzy powracają, to powiedzmy, kogo może zabraknąć z powodów zdrowotnych w meczu z Okocimskim.
No z powodów zdrowotnych to w meczu nabawił się kontuzji Singh, który ma bardzo mocno zbitą piętę i to wymaga no, jakiejś co najmniej dziesięciodniowej rehabilitacji, a poza tym przypuszczam, że wszyscy zawodnicy są zdrowi już.
To skoro tak dobre warunki do wyboru, pogoda podobno będzie świetna, poprosiłbym na koniec o zaproszenie kibiców w sobotnie popołudnie na bardzo ważny mecz, chyba najważniejszy póki co w tej rundzie dla nas.
To znaczy te mecze będą wszystkie ważne. Ja powiedziałem, to są dwa miesiące, gdzie jest różny mikrocykl treningowy, ale jest po sześć spotkań, także na pewno jest to bardzo męczące, ale jednocześnie to, co powiedziałem, są zawodnicy, którzy na pewno powinni tę nadzieję spełnić. Natomiast jeżeli chodzi o kibiców, oczywiście bardzo, ale to bardzo na nich liczymy, bez względu na, załóżmy, te incydenty, które miały miejsce. Wiem, że kibic ma do tego prawo, kibic ma prawo wymagać samych zwycięstw, po prostu kocha swój zespół. I ja tutaj nie mam, że tak powiem, żadnych jak, jakichś tam wielkich uwag, chociaż można byłoby się tam do niektórych takich spraw czepiać, ale nigdy tego nie robiłem, nie robię, bo wierzę, że kibice płoccy są za swoją drużyną. Na pewno może niektóre rzeczy ich bulwersują, bo chcieliby wszystko wygrywać. Oczywiście w sporcie się nie da, natomiast wiem, że piłkarze, ale to bardzo, bardzo chcą zaimponować kibicom, no i nie ukrywam, że bardzo liczą na ich frekwencję i ich doping.
To pozostaje życzyć, żeby udało im się zaimponować aż do takiego stopnia, że wszyscy będziemy w szoku po sobocie i przede wszystkim trzy punkty zostałyby w Płocku. Dziękuję bardzo za rozmowę.